Roxy poszła do programu, też tam się pokazała szerszej publiczności. Gdyby pani miała dzisiaj zaczynać karierę, jaką ścieżkę by pani wybrała?
Bardzo jest to trudne pytanie, dlatego że jak ja zaczynałam, to w ogóle nie było in- internetu takiego. Nie, nie, ja, na, na przykład ta presja tego, że byłam znanym dzieckiem, też mnie tak bardzo nie dotknęła. Chodziłam do zwykłej podstawówki. E, poszłam później do szkoły muzycznej, przeszłam, później przestałam śpiewać, żeby móc e, normalnie się uczyć i, i jednak no, powalczyć o to dojrzewanie bez blasku fleszy. E, Roxana jest już jednak trochę starsza, bo ja zaczynałam mając lat siedem. E, więc, a skończy, a płytę, płytę moją, moja pierwsza płyta z dziecięcymi piosenkami, Roxana nie śpiewa dziecięcych piosenek, moja pierwsza płyta z dziecięcymi piosenkami została e, wydana, jak miałam lat dziesięć. <laughs> A w wieku Roxany, w wieku Roxany właśnie miałam przerwę. E, ale wiesz co, to jest niesamowite, że przeszłam płynnie na ty, nie wiem, czy zauważyłeś. To jest niesamowite, że e, teraz jest tyle możliwości. Na przykład Jacob Collier, jeden z moich ukochanych artystów młodego pokolenia, bardziej w muzyce jazzowej działający, no w ten sposób się wybił. Właśnie pokazywał swoje nagrania, robił eksperymenty różne, multiplikacje, chórki, nie chórki i został odkryty właśnie dzięki YouTube'owi, więc możliwości teraz jest bardzo dużo, ale nie wiem, czy przez to, że jest tego tak dużo, to nie jest trudniej wyłowić te talenty. Sama nie wiem, ale pewno jakbym próbowała od zera, jako nastolatka teraz, no to pewno starałabym się śpiewać jak najwięcej i, i weryfikować po prostu ten, ten swój talent właśnie nagraniami, różnymi występami na żywo, bo to też jest jeszcze co innego. Nie każdy, kto się nagra na telefon i wydaje mu się, że fajnie śpiewa, później jest w stanie stanąć przed publicznością, bo wtedy się okazuje, że przychodzi trema, jest to, tamto, wamto. No i jakiś jednak warsztat musi być, żeby udało się podołać.